Zobaczcie, tak wygląda elegancko ubrany młody człowiek, a tak wygląda młody człowiek.
Ostatnio widziałam cię w cekinie, więc trochę spuściłeś z tonu, widzę.
Wiesz, coraz trudniej kupić cekiny, wiesz? Mam taki jeden sklep, wszystko wyprzedali po moim programie. Dobrze cię widzieć.
Nawzajem.
Czy cokolwiek, co powiedziałem w zapowiedzi, jest kłamstwem albo przeinaczeniem prawdy?
A coś tam było nie tak. Z tą pielgrzymką chyba nie do końca.
No w samolocie.
W samolocie to się zgadza.
Leciliście na pielgrzymkę.
No właśnie nie do końca.
A, na imprezę.
<laughs> Też nie. A tak chyba wszystko okej.
No zgadza się. To moim zdaniem jedna z lepszych dokumentacji twojego życia. Krótka, lapidarna, inteligentna, może dlatego, że jak zawsze moja.
Jak zawsze u ciebie. <laughs>
<laughs> Małgosia, jakie to jest uczucie, tak zanim pogadamy o filmie, który wyprodukowałaś i który właśnie wchodzi, wszedł, miał premierę, czyli Zołza. Chociaż tytuł mi się w ogóle z tobą nie kojarzy.
Dziękuję.
Bardziej zimna suka.
<laughs>
<laughs> Żartowałem!
Okej.
No to chyba po wywiadzie.
No. No, to nara.
<laughs> Zostań. Nie no, błagam, no przecież wiesz, że cię kocham jak dużo, dużo młodszą siostrę.
Słuchaj, wiesz, kiedy myśmy się spotkali pierwszy raz, nie mówię prywatnie, tylko u ciebie w programie?
W 2003 roku.
Ponad 20 lat temu.
Tak, ty miałaś 12 lat, pamiętam.
No.
12 lat wróciłaś prosto ze Stanów, tam byłaś na jakimś castingu, chyba u Polańskiego byłaś, czy co?
<laughs> Nie, wróciłam prosto z Kuby i skakałam na spadochronie i pokazywałam ci, jak to się robi.
Pamiętam i skakałaś na... I pokazywałaś mi. I moim zdaniem, Małgosia, po raz pierwszy to był twój debiut, kiedy byłaś nietrzeźwa na planie. Pamiętam, pamiętam, ty się na mnie gramoliłaś i pokazywałaś mi, bo w tandemie, pamiętasz?
<laughs> Tak? Tak, tak, jak pamiętasz.
Tak, i wiesz, bo wiesz, co jest najważniejsze w seksie od tyłu, żeby być od tyłu.
Ciekawe. <laughs> Ciekawe.
No i ty mnie brałaś na plecy, pamiętasz? No.
No i co, podobało ci się?
No to był najdłuższy lot mojego życia.
<laughs>
<laughs> No dobrze, dawno było, wiele się wydarzyło, cudowne zmiany w naszych obu życiorysach, ale muszę cię o to zapytać, jak reaguje aktorka, kobieta, dziewczyna ciągle, jak twoje zdjęcia lajkuje prezydent Andrzej Duda?
No. Bardzo mi miło.
Ale
Znaczy, że ma cały czas kontakt z rzeczywistością, wie, co się dzieje w showbiznesie.
jest to jedna z lepszych diagnoz prezydenta, jaką słyszałem. <laughs> Przepraszam, no.
No już, skończyłam, kropka.
A, to już koniec wypowiedzi, tak?
Tak.
Że wie, co się dzieje w showbiznesie. A tak między nami, bo on lajkuje twoje zdjęcia, w których jesteś sexy ubrana. Nie peszy to na przykład ciebie.
Ja widzę, że ty świetnie przeskrolowałeś mój Instagram.
Bardzo. Całą noc scrollowałem, dlatego taki trochę niewyspany jestem. <laughs> Nie, ale no, nie jest to peszące. Jednak to jest głowa państwa. Przecież on ma żonę, tą panią Agatę i córkę, tą drugą panią.
No to się pani Agata właśnie dowiedziała, że jej mąż lajkuje mnie na Instagramie.
I co zrobi pani Agata? Jak zwykle nic nie powie. <laughs> <laughs> Tradycyjnie. Ale tak, jeszcze trochę a ty go obserwujesz, czy nie, pana prezydenta?
Tak, mam go w obserwowanych, tak mam.
Naprawdę? Ale to w ramach takiej przyzwoitości, takiego, że rewanż?
Nie, no wydaje mi się to jakoś naturalne. No chcę wiedzieć, co wrzuca u siebie prezydent, co jest dla niego ważne i w ogóle co się dzieje u nas w państwie, no.
Mhm. No tak, no tak. Patrzysz na Instagram, mówisz, dobrze się dzieje, dziękuję. Ostatnio powinien wrzucić zdjęcie węgla, bo powoli ludzie nie pamiętają, jak wygląda. <laughs>